Jesteśmy zdesperowani, potrzebujemy odpowiedzi. Chcemy móc ją pochować lub cieszyć się z jej powrotu do domu. Jeśli jest coś, co mogłoby nam pomóc ją odnaleźć, proszę, zgłoś się z tą informacją. Savannah Maria Spurlock urodziła się piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Richmond w Kentucky. Miała młodszą siostrę, Stephanie. Była znana z dużej serdeczności i niezłego talentu tanecznego. Jako nastolatka pracowała dorywczo, zarówno w restauracji, jak i jako ratownik. Uczęszczała do Madison Central High School, którą ukończyła w dwa tysiące czternastym roku. W lutym dwa tysiące piętnastym, mając dziewiętnaście lat, przywitała na świecie swoje pierwsze dziecko, syna o imieniu Noah. Niestety ojciec dziecka rozstał się z nią jeszcze przed jego narodzinami, zostawiając ją zupełnie samą z dzieckiem. Zdeterminowana, by zdobyć wykształcenie mimo bycia młodą matką, Savannah zapisała się na Eastern Kentucky University w Richmond na kierunku administracji zdrowotnej. Podczas studiów związała się z Shaquillem Smithem. Jednak już w pierwszym roku studiów zaszła w ciążę po raz drugi. W grudniu dwa tysiące szesnastego roku powitała na świecie swojego drugiego syna, Jace Cruza, którego ojcem, no oczywiście jest Shaquille. Niedługo potem Savannah zdecydowała się rzucić studia, mając trudność pogodzenia edukacji z wymogami macierzyństwa. Jej sytuacja stała się jeszcze trudniejsza, gdy Shaquille rozstał się z nią w marcu dwa tysiące osiemnastym roku, co skłoniło ją do przeprowadzki z powrotem do domu matki. Ellen, która już wcześniej rozwiodła się ze swoim mężem Cecilem, przyjęła ją i jej wnuki z otwartymi ramionami, chętnie pomagając w wychowywaniu dwóch młodych chłopców. Savannah nie wiedziała, że była już w ciąży, gdy rozstała się z Shaquillem. W grudniu dwa tysiące osiemnastym roku urodziła bliźnięta, Zanę i Zuri. Kilka tygodni po porodzie bliźniaków znalazła się w grubych tarapatach. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku została aresztowana za jazdę pod wpływem alkoholu. Choć szybko została zwolniona, miała stawić się w sądzie siódmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, aby odpowiedzieć na ciążące na niej zarzuty. W tym czasie jej najstarszy syn Noah został tymczasowo przyjęty przez ojca, by ją odciążyć. Najlepsza przyjaciółka Savannah, Sabrina, również oferowała wsparcie, podobnie jak Shaquille, który pomagał przy trójce młodszych chłopców. Mimo ich pomocy Savannah wyznała swojej babci na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku, że jest przytłoczona i niezadowolona ze swojej sytuacji. Wyraziła także pragnienie znalezienia pracy i wynajęcia mieszkania dla siebie i swoich synów. W czwartkowy wieczór trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku Savannah zdecydowała się odreagować, wychodząc z przyjaciółmi. Zostawiła bliźnięta u Sabriny i pożyczyła samochód matki.
Około dwudziestej pierwszej ona i jej przyjaciółka Joycelyn pojechały do Lexington, to jest około trzydziestu minut drogi od Richmond. Tam spotkały się z jej przyjacielem, Dionem, a w jego domu spędziły trochę czasu i wypiły kilka drinków. Następnie pojechały do baru jego samochodem, zostawiając jej samochód przed jego domem. Trio dotarło do klubu w Lexington o nazwie The Other Bar około dwudziestej drugiej trzydzieści. Już będąc pod wpływem alkoholu, Savannah stała się duszą towarzystwa. Chodziła dookoła, przytulała każdego i rozmawiała z kilkoma mężczyznami, starając się jak najlepiej wykorzystać rzadką noc na mieście. Był jeden czy dwóch facetów, którzy wydawali się szczególnie interesujący. Kręciła się wokół nich, ale wydawało się, że oni nie są tak zainteresowani nią. W pewnym momencie Dion poszedł do Savannah i Joycelyn, mówiąc, że muszą iść, ponieważ miał umówione spotkanie następnego ranka. Jednak Savannah bawiła się za dobrze i odmówiła wyjścia. Ostatecznie powiedziała mu, żeby poszedł, dodając, że jakoś sobie poradzą, aby później wrócić po samochód Savannah. Jednak w miarę upływu nocy, około pierwszej trzydzieści nad ranem, ona razem z przyjaciółką pokłóciły się. Kłótnia była tak gwałtowna, że ochroniarze zagrozili wyrzuceniem ich z baru, jeżeli się nie uspokoją. Jej zirytowana przyjaciółka zdecydowała się wyjść bez niej, a ona nalegała, aby zostać do zamknięcia baru o drugiej trzydzieści nad ranem. Savannah kontynuowała towarzyszenie i picie z innymi gośćmi. Tymczasem jej matka, Ellen, zaczęła się martwić, że jej córka jeszcze nie wróciła do domu. Gdy Ellen próbowała zadzwonić do Savannah około trzeciej nad ranem, ta odpowiedziała, ale szybko się rozłączyła. Zaniepokojona tym dziwnym zachowaniem, Ellen skontaktowała się z Sabriną, aby dowiedzieć, co się dzieje. Była trochę w panice. To nie było w stylu jej córki. Później Savannah zadzwoniła przez FaceTime do swojej matki, bełkotliwie mówiąc i obiecując, że wróci za kilka godzin. Podczas rozmowy Ellen zobaczyła, że Savannah była w samochodzie z co najmniej dwoma mężczyznami, ale ona zapewniała ją, że wszystko jest w porządku. Gdy Ellen obudziła się rano czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, jej córki nadal nie było w domu. Ellen próbowała ponownie zadzwonić, około ósmej trzydzieści, ale telefon był już wyłączony. Z rosnącym niepokojem ponownie skontaktowała się z Sabriną, aby dowiedzieć się, jakie jest obecne miejsce pobytu jej córki. Sabrina jednak nie miała żadnych wieści od poprzedniego wieczoru. Przez następny dzień bliscy Savannah z niepokojem czekali, czy wróci do domu lub przynajmniej zadzwoni. piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy nadal nie było żadnych śladów, Sabrina w końcu zadzwoniła na dziewięćset jedenaście, zgłaszając sytuację. Ellen również udała się na lokalny posterunek policji, aby zgłosić zaginięcie córki. Dodatkowo zgłosiła kradzież swojego samochodu. Policjanci wydali ostrzeżenie zarówno dla Savannah, jak i pojazdu.
Tego samego wieczoru władze poinformowały Ellen, że jej samochód został znaleziony na ulicy w Lexington. W środku samochodu znaleziono dużą butelkę alkoholu. Jednak nadal nie było żadnych wskazówek dotyczących miejsca pobytu Savannah. Śledczy później skontaktowali się z Joycelyn. Potwierdziła, że miejsce, w którym znaleziono samochód Ellen, było miejscem, gdzie Savannah zaparkowała, gdy poszły do domu Diona. Nie miała jednak pojęcia, co stało się z nią po tym, jak zostawiła ją w barze. W miarę upływu dni, gdy Savannah nadal pozostawała zaginiona, jej rodzina i przyjaciele zaczęli rozdawać ulotki, aby zwiększyć świadomość o jej zaginięciu. Jej matka również wystąpiła w lokalnych wiadomościach, błagając o jakiekolwiek informacje, które mogłyby pomóc w odnalezieniu córki. Tymczasem detektywi ponownie odwiedzili The Other Bar, aby przejrzeć nagrania z monitoringu z tej nocy, gdy Savannah zniknęła. Nagrania ujawniły, że opuściła klub dokładnie o godzinie zamknięcia, o drugiej trzydzieści i została zauważona, jak przechodzi przez ulicę do pobliskiego garażu. Śledczy następnie uzyskali kilka dodatkowych nagrań od właściciela garażu, czyli szpitala University Kentucky. Jedno z nagrań ujawniło trzeciego mężczyznę towarzyszącego jej. Na innym zaś została zauważona, jak wsiada do samochodu z dwoma mężczyznami, podczas gdy inny odjechał ciężarówką. ósmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku policja w Richmond opublikowała nagranie z monitoringu, apelując o pomoc w identyfikacji trzech mężczyzn. W ciągu kilku godzin od opublikowania nagrań władze zlokalizowały ciężarówkę widoczną na filmach. Natychmiast ją zatrzymali i przesłuchali kierowcę, który przyznał, że był jednym z mężczyzn uchwyconych przez kamery. Jego nazwisko to David Sparks. David następnie zidentyfikował dwóch pozostałych mężczyzn na nagraniach: Brandon Lewis i Isaac Chase. Wszyscy trzej mężczyźni zostali następnie przyprowadzeni na posterunek policji, oczywiście w celu przesłuchania, gdzie każdy z nich przedstawił identyczną relację z wydarzeń. Według nich przybyli do baru około godziny drugiej nad ranem, a Savannah do nich podeszła. Później, gdy bar się zamykał, mężczyźni znowu ją zobaczyli. Tym razem była wyraźnie zdenerwowana. Rozmawiała z inną kobietą o tym, że Joycelyn odeszła i że nie może jej znaleźć. Mężczyźni wtedy podeszli do niej. Następnie pojechali do mieszkania Davida w hrabstwie Garrard, Lancaster, około czterdziestu kilometrów od baru. Tam kontynuowali picie i imprezowanie, a Savannah ostatecznie zasnęła na kanapie. Trzej mężczyźni przenieśli ją do sypialni i położyli na łóżku. Po spędzeniu razem kolejnych dwudziestu minut, dwóch pozostałych mężczyzn wyszło. David zasnął w swoim fotelu, a Savannah rzekomo obudziła go około dziewiątej trzydzieści.
David twierdził, że znowu obudził się o jedenastej trzydzieści i odkrył, że jej już nie było w mieszkaniu. Chociaż nie był pewien, kiedy i jak wyszła, zasugerował, że mogła pójść do miejsca, gdzie zaparkowany był jej samochód. Po przesłuchaniu zgodził się na przeszukanie swojego mieszkania. Niedawno wprowadził się do tego mieszkania w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Małe i słabo umeblowane mieszkanie sprawiło, że przeszukanie było szybkie i proste. Funkcjonariusze odkryli ślady krwi i wysłali próbki do laboratorium, aby ustalić, czy należą do niej. Poza tym nie znaleziono dowodów łączących Davida lub dwóch innych mężczyzn z jej zaginięciem. Ellen została później poinformowana o policyjnym przesłuchaniu tych trzech mężczyzn i uznała ich relację za niewiarygodną. Savannah wyszła ubrana w ołówkową spódnicę, krótki top i wysokie obcasy, a rano czwartego stycznia było niezwykle zimno. Ponieważ dom Davida był około trzydziestu minut jazdy od domu Dion, a jej telefon został wyłączony o ósmej trzydzieści, Ellen wątpiła, że jej córka mogła dojść pieszo z jego domu lub zadzwonić po pomoc. Jej wątpliwości podzielali funkcjonariusze. Pomimo podejrzeń wobec Davida, Brandona i Isaiaha nadal nie było żadnych konkretnych dowodów przeciwko nim. Dlatego policja w Richmond zdecydowała się zwiększyć wysiłki poszukiwawcze, jednocześnie monitorując trzech mężczyzn. Przez kolejne dwa tygodnie władze wdrożyły dodatkowe zespoły ratunkowe i przeszukiwały farmy, kościoły i miejsca z dzieciństwa Savannah. Pomimo przeszukania ponad dwustu pięćdziesięciu kilometrów terenu, nie udało się znaleźć żadnych śladów jej obecności. Szukano w stawach, w strumieniach, wręcz pod każdym kamieniem. Pod koniec stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku śledczy uzyskali nagrania z monitoringu z domu, znajdującego się kilka przecznic od miejsca zamieszkania Davida. Nagrania pokazały, jak David opuszcza swoje mieszkanie w nocy trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku i wraca o trzeciej trzydzieści dwa nad ranem czwartego stycznia. Na filmie widać, jak Savannah, David, Brandon i Iza wchodzą do jego domu. Policja potwierdziła również za pomocą nagrań, że Brandon i Isaiah wyszli o czasie, który wspominali podczas przesłuchania. Ponadto ich relacje zostały potwierdzone przez ich rejestry rozmów telefonicznych. Te zaś potwierdziły też, że Savannah została sama z Davidem na resztę wieczoru. Śledczy następnie przejrzeli nagrania z monitoringu z rana czwartego stycznia. Ponieważ David twierdził, że Savannah wyszła o tej porze, no to powinien być klip przedstawiający jej wyjście. Jednak nie było go. Zamiast tego David był widoczny na zewnątrz swojego domu kilka razy przez następne osiemnaście dwadzieścia godzin. Na jednym filmie nawet zarejestrowano, jak ładuje dużą torbę na śmieci do tylnej części swojej ciężarówki.
Tego samego dnia został także nagrany na lokalnym wysypisku śmieci. Śledczy udali się na miejsce, aby przeszukać torbę na śmieci, której się pozbył. Jednak choć śledczym nigdy nie udało się znaleźć przedmiotów, które David wyrzucił, to jego zachowanie czwartego stycznia wzmocniło ich podejrzenia co do niego. Następnie zbadali ruchy Davida przed i po zaginięciu Savannah, przeglądając zapisy G P S jego telefonu. Odkryli, że zazwyczaj był konsekwentny w swoich codziennościach, trzymał się rutyny. Jednak w noc po jej zaginięciu zapisy pokazały, że stosunkowo odbiegł od swoich zwyczajowych wzorców. Późnym wieczorem czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku pojechał do domu swoich rodziców. David został następnie wezwany z powrotem na posterunek policji na kolejną rundę przesłuchań. Kiedy skonfrontowano go z tym, że pojechał do domu swoich rodziców o tak późnej porze, David zaoferował proste wyjaśnienie. Później w trakcie przesłuchania funkcjonariusze zadali Davidowi pytania dotyczące niepokojącego wpisu, który znaleźli w jego segregatorze podczas przeszukania domu. List szczegółowo opisywał myśli mordercze Davida. Pod koniec listu była uwaga. Jak możesz powiedzieć osobie, którą tak bardzo kochasz, twojej mamie, że jesteś potworem, że jesteś psychopatą? Chociaż początkowo zszokowany, że funkcjonariusze przeczytali list, David zbagatelizował jego znaczenie. Wyjaśnił, że napisał, że to tylko z powodu złamanego serca po odrzuceniu przez kobietę o imieniu Hayley Hickle. Gdy śledczy z nią rozmawiali, miała ona tylko same pozytywne rzeczy do powiedzenia o Davidzie. Niemniej jednak dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku władze przeprowadziły przeszukanie domu rodziców Davida oraz otaczających go terenów. Jednak podobnie jak w przypadku ich wcześniejszych śledztw, przesłuchanie nie przyniosło żadnych nowych dowodów. dwudzieste trzecie urodziny Savannah minęły na początku lutego, a nadal nie było żadnych śladów jej obecności. Jej czterej młodzi synowie głęboko odczuwali jej nieobecność, a rodzina stawała czoła załamującemu serce wyzwaniu pozostania silnym dla dzieci, jednocześnie borykając się ze swoimi obawami. drugiego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w kościele społeczności Richmond Eastside odbyło się czuwanie. W tym czasie zaginiona była już od około dwóch miesięcy. Jej rodzina była teraz zdesperowana, potrzebując odpowiedzi. Chcemy tylko odpowiedzi, chcemy wiedzieć, gdzie ona jest. Czy dobre, czy złe. Chcemy wiedzieć, gdzie jest. Chcemy sprowadzić ją z powrotem do domu. Wkrótce potem rodzina Savannah zaczęła otrzymać niepokojące wiadomości z absurdalnymi twierdzeniami. Jeden z nich twierdził, że porwał ją i żądał okupu w bitcoinach. Inne wiadomości twierdziły, że Savannah jest w ich rękach i głoduje i proszą o karty podarunkowe Amazona, aby ją nakarmić. Policja później potwierdziła, że były to po prostu próby oszustwa. Żadna z nich nie miała związku z Savannah.
Kolejne miesiące minęły, a miejsce pobytu Savannah pozostawało tajemnicą. W dążeniu do znalezienia odpowiedzi jej ciocia zwróciła się do mediów, publikując serdeczny apel o pomoc. Zachęcała każdego, kto miał jakiekolwiek informacje, aby zgłosił się i wsparł rodzinę w ich poszukiwaniach. Ponadto rodzina zaoferowała nagrodę w wysokości piętnastu tysięcy dolarów za jakiekolwiek informacje, które mogłyby doprowadzić do bezpiecznego powrotu Savannah lub aresztowania osób odpowiedzialnych za jej zaginięcie. Wreszcie dziesiątego lipca, ponad sześć miesięcy po jej zaginięciu, prawnik rodziców Davida zadzwonił na policję w Richmond, zgłaszając nieprzyjemny zapach unoszący się z ich posesji. Funkcjonariusze również otrzymali wskazówkę, że David sam zgłosił się na posterunek policji tego dnia, prosząc o obrońcę z urzędu, chociaż nie powiedział, dlaczego mógłby go potrzebować. Śledczy następnie ponownie przeszukali teren rodziców Davida. Tym razem po kilku godzinach kopania odkryli przedmiot owinięty w kilka worków na śmieci i dywan. Został zakopany w płytkim grobie o głębokości dziewiętnastu cal. Po otwarciu worków znaleźli nagie, związane ciało kobiety. Wkrótce została zidentyfikowana jako Savannah Spurlock na podstawie jej tatuaży. Tego dnia aresztowano Davida i postawiono mu zarzuty niewłaściwego obchodzenia się z ciałem i matactwa dowodowego. Jej przyczyna śmierci nie była jeszcze ustalona, więc nie mógł być jednocześnie oskarżony o jej śmierć. Niemniej jednak śledczy byli przekonani, że byli bliżej niż kiedykolwiek rozwiązania sprawy. Teraz, gdy David był w areszcie, detektywi odkryli dodatkowe szczegóły dotyczące tych wydarzeń, które miały miejsce w jego domu w dzień zaginięcia Savannah. Przyjaciele Davida powiedzieli policji, że ona tańczyła i flirtowała z nim przez wczesne godziny poranne. W pewnym momencie jednak nietrzeźwa Savannah odsłoniła swoją pierś, co jeden z nich sfotografował. Po tym jak zasnęła, trzej położyli ją na łóżku Davida. David zaczął się dziwnie zachowywać, stojąc nad nią, obnażając się i życząc, aby była przytomna. Nawet uderzył ją w nagie ciało, próbując ją obudzić, co także zostało nagrane. Zaniepokojeni przyjaciele Davida zostawili Savannah z nim samą i wrócili do domu. Co działo się później, wiedział tylko David, ale skutkowało to śmiercią z jego ręki. Dalsze dochodzenie ujawniło, że David starał się ukryć swoje przestępstwo, pakując jej ciało do worków na śmieci i owijając je taśmą klejącą. Następnie przetransportował jej zwłoki ciężarówką na posesję swoich rodziców, aby je zakopać. Autopsja później ujawniła, że ustalenie przyczyny śmierci było niemożliwe ze względu na zaawansowany stan rozkładu jej ciała. Niemniej jednak dostępne dowody były wystarczające, aby policja oficjalnie oskarżyła Davida o jej śmierć.
piętnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku David Sparks stanął przed sądem wstępnym, gdzie ujawniono obciążające go dowody. Prokuratorzy ustalili, że czarne worki na śmieci i taśma znalezione w domu Davida były zgodne z tymi używanymi do pogrzebania Savannah. Ponadto dywan znaleziony z ciałem Savannah był także identyczny z tym, który był w domu Davida. Na tej podstawie sędzia uznał, że istnieje prawdopodobieństwo popełnienia przestępstwa i postanowił przekazać sprawę do sądu przysięgłych. Jednak w zaskakującym zwrocie wydarzeń David zdecydował się zrezygnować z procesu przed ławą przysięgłych. Zamiast tego zmienił swoje stanowisko na winny trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. W swoim oświadczeniu przyznał się do umyślnego spowodowania jej śmierci. Wczesnym rankiem czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, działając zupełnie samodzielnie. Chociaż nie ujawnił szczegółów, w jaki ją zabił. siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku David Sparks został skazany na pięćdziesiąt lat więzienia, plus pięć lat za wcześniejsze zarzuty, które miały być odbywane równocześnie. Będzie miał prawo do zwolnienia warunkowego po odbyciu dwudziestu lat. Rodzina Savannah planuje sprzeciwić się jego potencjalnemu przyszłemu zwolnieniu. Można powiedzieć, że David Sparks miał łatwiej, bo przyjął układ i nigdy nie musiał stawać przed sądem, nigdy nie musiał typowo zeznawać. Nigdy nie musiał wyjść i powiedzieć, co naprawdę z nią zrobił. I to jest nieszczęście, że ktoś taki jak on faktycznie ma możliwość ponownego chodzenia po ulicach. Życie Savannah Spurlock zostało tragicznie skrócone w wieku dwudziestu paru lat przez bezsensowny akt przemocy, pozostawiając jej czterech młodych chłopców bez matki. Według wszystkich relacji była to naprawdę pełna życia serdeczna kobieta, która bardzo kochała swoje dzieci, mimo że zmagała się z ciężarami samotnego macierzyństwa. Nieco ponad rok po jej śmierci rodzina udzieliła informacji o jej czterech synach. Chłopcy Savannah byli pełni energii swojej mamy. Odwiedzali ją, gdy tylko mogli. Odnalezienie jej dało rodzinie poczucie zamknięcia całej sprawy, mimo tragicznego końca. To już tyle ode mnie na dziś. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej sprawy. Mam nadzieję, że przedstawienie jej podobało wam się. Mimo że tematyki tych spraw nie są zbyt przyjemne, to staram się za każdym razem robić to dla was jak najlepiej. Do usłyszenia już za kilka dni, kiedy będzie kolejne nagranie. A, i pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, komentarza i polubienia. Każde takie jedno kliknięcie daje mi szansę na dalszy rozwój. Do usłyszenia. Dbajcie o siebie. Pamiętajcie, zło wcielone czai się na każdym kroku.